Kolor zielony nie jest nadzieją. Dziś nadzieją jest kolor czerwony.
Jak ja was kurwy nienawidzę! I jak ja wami kurwy gardzę! Jak ja się za was kurwy wstydzę! Gdy za granicę czasem zajrzę! Jak ja się wami kurwy brzydzę! Jak ja was dobrze kurwy znam! Jak ja się bardzo ludziom dziwię, którzy wybrali taki złam!
Ludzie dawniej związani na przykład z PZPR-em. Na przykład.
A wszystko, czego się dotkniecie, od razu obracacie w pył!
Generał Jaruzelski ocalił Polskę, substancję narodową polską i zrobił więcej dla Polski niż tacy paranoicy bla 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 jak rozumiesz pan?
Szarańcza przy was to jest bajka, bo cały kraj już zgnił! Opasłe mordy krzywe ryje! Kurestwo wszędzie tam, gdzie wy! Jak ja was kurwy nienawidzę! Jak do was bym z kałacha bił! A nawet jak wam plunąć w twarz, to wy mówicie, że też pada! Jebana wasza partia mać, co mi ojczyznę okrada! Nadejdzie kiedyś taki czas, za wszystko kurwy zapłacicie! W helikoptery wsadzą was i nigdy już tu nie wrócicie!
Szczecinie.